Cześć, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym daily vlogu. Ja się dzisiaj w ogóle nie mogłam dobudzić i chociaż wczoraj poszłam wcześniej spać, mimo wszystko wstałam dzisiaj dopiero o godzinie dziesiątej trzydzieści i to też tak, wiecie, ledwo się zwlokłam, nie wiem dlaczego. Dodatkowo, jak wczoraj Wam mówiłam, że jest ciepło, dzisiaj po prostu przyszło do nas lato. Jest strasznie gorąco i duszno. Mam pootwierane w mieszkaniu wszystkie okna, a mimo wszystko nawet powietrze się nie ruszy. Nie wiem, skąd nagle przyszły takie upały. Są zapowiadane nawet do trzydziestu stopni dzisiaj temperatury. W tej chwili jest na pewno jakieś ponad dwadzieścia, bo jest niesamowicie ciepło. Dzisiaj jest wielki dzień dla Guzika, bo idzie dzisiaj na wizytę do specjalisty, ale myślę, że o tym już powiem Wam później. Wczoraj przez to, że troszkę gorzej się czułam, jeszcze z tej alergii i też trochę dzisiaj będę się denerwować jednak mimo wszystko tą wizytą Guzika. Pewnie jutro będą dwa vlogi, a dzisiaj nic nie będzie, bo mam jednak trochę inne rzeczy na głowie i trochę się denerwuję, nie będę tego ukrywać. Dlatego też pewnie jak już Guzik wróci bezpiecznie do domu i będziemy znać diagnozę, dopiero zajmę się pewnie montażem gdzieś wieczorem. Mam nadzieję, że nie będziecie mieli mi tego za złe, ale naprawdę przejmuję się jego zdrowiem, jego losem i to są dla mnie rzeczy naprawdę priorytetowe. Oczywiście nie tylko kot jest dla mnie priorytetem, ale jednym z. I mam nadzieję, że dzisiejszy dzień naprawdę przyniesie jakieś dobre wiadomości. Ja dzisiaj nie wiem, czy będę w stanie cokolwiek zrobić, bo nie znoszę, kiedy, wiecie, nagle z takiego chłodu robi się tak strasznie ciepło, bo nie zawsze dobrze się wtedy czuję. Jak jestem osobą, która dobrze znosi wysokie temperatury, upały i tak dalej, nie lubię tego pierwszego rzutu takiego wielkiego ciepła, bo czuję się taka, wiecie, przymulona, do tego jeszcze tabletki na alergię mnie przymulają i nie czuję się jeszcze w stu procentach dobrze i do tego, jak to wszystko złączymy, to czuję się dzisiaj no, po prostu jakaś taka ledwo żywa. Ale mimo wszystko nie ma co narzekać, trzeba pozytywnie podejść do tego dnia, mieć nadzieję, że naprawdę wszystko będzie dobrze. I myślę, że się do Was będę bardziej bliżej wizyty Guziczka odzywać, bo na razie chcę mu też trochę poświęcić czas, chcę właśnie się z nim teraz trochę pobawić. Też staram się na razie mu jak najbardziej ograniczać taką zabawę, żeby musiał za dużo biegać, tylko taką, wiecie, bardziej, żeby się bawił na miejscu, czy go głaskać, wiecie, żeby też nie nadwyrężał tej nogi. Ale zajmę się teraz Guzikiem, może pooglądamy sobie wspólnie trochę YouTube'a i odezwę się do Was później. Jestem już po obiedzie i za chwilę Guzik idzie do weterynarza, bo akurat na dzisiaj, czyli na czwartek, miał umówioną wizytę u ortopedy. Jest to jedyny specjalista u nas w mieście. Niestety ja z Guzikiem tym razem nie mogę iść, bo gabinet jest po schodach, dlatego pójdzie z nim moja siostra. Ale mam nadzieję, że naprawdę wszystko będzie w porządku i że Guzik ma tylko naciągnięte te ścięgna, bo wolę nie myśleć, co będzie w innym przypadku.
Przeraża mnie myśl operacji i już nawet, wiecie co, nawet nie sam kosztów, tylko tego, ile by Guziak musiałby cierpieć, ile to by było dla niego stresu i wszystkich tych negatywnych wrażeń. I tak ostatnio w kółko chodzi, wiecie, do weterynarza, no bo był tydzień temu na konsultacji, później to dzisiaj idzie i to, tak to wygląda, że tylko chodzi po lekarzach w ostatnim czasie. I to nie jest pozytywne, bo widać, że kot się bardzo stresuje. Ale z drugiej strony widać, że ta łapka go boli. Jednego dnia jest lepiej, drugiego dnia jest gorzej. Na przykład dzisiaj już większość dnia jednak utykał na tą nóżkę. Może nie tak, wiecie, jakoś bardzo znacząco, ale zawsze. I w życiu bym nie zostawiła tego bez konsultacji ze specjalistą. Mam tylko nadzieję, że na przykład mu usztywnią i wiecie, te ścięgna dojdą do siebie. A nie będzie potrzeba tej operacji, naprawdę. Na pewno się do Was odezwę, jak Guziczek już wróci do domu, cały i bezpieczny, mam nadzieję. I powiem Wam, co powiedział specjalista. Guzik wrócił już od lekarza i na szczęście mam same dobre, pozytywne informacje. Okazało się, że nic mu nie dolega ze ścięgnami i że jest to tylko albo aż zwichnięta łapka. Ale na szczęście nie będzie trzeba żadnej operacji, nie będzie trzeba żadnego usztywniania. Po prostu musi na siebie uważać, wiecie, się oszczędzać i właśnie ta zwichnięta łapka powinna sama powolutku dojść do zdrowia. Guzik dzisiaj miałam nawet mierzoną temperaturę, temperatura jest w normie, wszystko jest pozytywnie i, i tak naprawdę kot jest zdrowy, tylko ma właśnie zwichniętą łapkę. Nawet nie wiecie, jak mi ulżyło, bo naprawdę przejmowałam się tym, co go może czekać i kurczę, on jest jeszcze młodym kociakiem, ma przecież dopiero rok. Kiedy dokładnie Guzik skończył rok? Miesiąc temu, więc ma, no, ma rokiem jeden miesiąc. Więc tutaj to nie jest ani kurczę gruby kot, ani stary kot, ani jakiś schorowany kot, tylko no, młody kotek, który jest pełny energii, lubi się bawić i fajnie, że tutaj to nie jest nic poważnego, że się z tego wyliże i, i naprawdę ulżyło mi, ciężko aż mi wyrazić w tym momencie, bo dzisiaj strasznie się denerwowałam, ale jak już wiem, że nic mu nie dolega, dostał co prawda jeszcze dzisiaj zastrzyk i najprawdopodobniej dostanie jeszcze jeden zastrzyk w sobotę i dopiero wtedy będziecie miał troszeczkę spokoju od weterynarza. Oczywiście cały czas będę obserwować łapkę i jeżeli, nie wiem, po tygodniu, po dwóch nie zauważę poprawę, no to wiadomo, że się pójdzie jeszcze raz, ale ja już przez ten tydzień zauważyłam poprawę, bo Guzik już dużo chętniej się bawi, wiecie, już więcej skakał, więcej biegał i, i już miałam takie dobre przeczucie, ale wiecie, co specjalista to specjalista, wolę, żeby zawsze kotek był pod kontrolą. A teraz jest tak gorąco, że sięgnę po loda, poczekajcie, zaraz wam pokażę, jakiego mam loda. Jest tak gorąco, że nabrałam ochoty na lody i dostałam takiego oto loda. Jest to lod mijonek, nie pytajcie, z Algidy. I myślałam, że może będzie trochę lepiej wyglądał. Zaraz wam spróbuję i zobaczymy, jak smakuje.
Mmm, on jest cały guma do żucia. Totalnie dziecięcy lód, ale ja akurat lubię takie smaki i taki smak mnie bardzo cieszy. Musiałam położyć papierek na stole. Ja się zabieram za jedzenie loda i myślę, że się jeszcze do Was na pewno odezwę. Dzisiaj również na T V N jest ostatni odcinek tego sezonu Magdy Gessler i Kuchenek Rewolucji, który na pewno będę oglądać, a teraz się zabieram za loda, bo mi zaraz się roztopi. W tej chwili jest około wpół do pierwszej i trochę się do Was nie odzywałam i też trochę się zasiedziałam, ale już Wam mówię, co robiłam. Jak tylko Guzik wrócił od weterynarza, to zaraz się do Was odezwałam i potem siedziałam przy kompie, montowałam dla Was vlogi. Bo zmontowałam vlog z wczoraj, ale stwierdziłam, że już go wyrzucę na rano. Czekałam około tych trzech godzin, aż mi się zmontuje. Robiłam inne ważne rzeczy. Oczywiście jest koło piętnastego, więc musiałam zapłacić rachunki, wiecie, księgowość i tak dalej. Dodatkowo jeszcze zrobiłam sobie filmy na YouTube i cieszę się, bo powoli wchodzę na prostą z filmami. Jestem na bieżąco na moich ulubionych kanałach. Później zaczęłam montować już vloga z dzisiaj i teraz brakuje mi, żeby wrzucić ten klip z pożegnaniem i dam no render na noc, a wrzucanie na noc wczorajszego i przez to będziecie mieli dwa vlogi w dniu jutrzejszym. Bardzo mnie to cieszy, bo nie chcę sobie robić żadnych zaległości w tym momencie już z vlogami. I mam nadzieję, że dzisiejszy dzień tak samo Was ucieszył i dzisiejszy vlog, jak mnie ucieszył dzisiejszy dzień i ta dobra wiadomość o Guziku. Mam nadzieję, że powoli będzie zdrowiał i będzie wracał do formy. Ja w tym momencie już się powoli z Wami żegnam. Zachęcam Was do lajkowania, komentowania oraz subskrybowania. W kolejnym filmie widzimy się już jutro. Trzymajcie się, cześć!